Witam! Dzisiaj grałem ponownie na Winter R P. Było trochę mniej realnie, a bynajmniej ze strony cywili, jak to zawsze. Po prostu zaczęli oni odwalać na końcu, a chociaż nie tylko na końcu. W niektórych momentach e, też od, zaczęli odwalać, na przykład w środku R P, czy to na początku, czy kiedykolwiek. Po prostu ciągle odwalają, ale ja już nie przedłużam. No i zapraszam was do oglądania tego odcinka.
Wczoraj na housing.
Na housing, nasz teren.
dwadzieścia trzy Adam, będziemy pod dziewięć. A jest to zabarykadowany wóz.
No to na,
Na siedemset pięć?
Tak.
Znowu?
Nie.
To ty!
dwadzieścia cztery na housing.
Ja pier... Ty, oni się spekta gonią.
Kolce dawać na kolce. Jak, jak, jak To bez zbierał.
Tata, ale my trzymamy dystans.
No i co? Przed chwilą chłop nas tak wjechał i co, coś nam się stało? Przestań.
E, standby, e, szary white body, indeks ponad nieznany, wiadomo co.
No to to samo white body, no.
Jadą aktualnie Maple Street w kierunku Spring Lake Road, skręcają na Dorki, northbound.
Postarajcie się im walnąć jakkolwiek kolczatki, inaczej ich nie zatrzymamy. Oni nawet nie grają na barykady.
na wyjeździe to
E, U-turn w kierunku Maple Street.
No patrz co ty white body, white body. Dobra, on jedzie, nie wiem co zrobi. What the fuck?
Zostańmy na mainie, bo to i tak wszyscy są.
Cały Pyro.
Odetnijcie.
E, mamy spokojnie, tak.
Biegną w górę.
Co robimy?
Ja bym wyszedł i zaczął Jak biegają.
Trzech ich jest.
Bo patrz, że oni broni nie mają w ręku.
No.
Bo nie ma.
Łupiemy?
Mm.
A nie łupiemy? Łupiemy czy nie?
Dobra,
Biegnie
w prawo.
Jack, obudź się, obudź się, auto przeszukamy, auto przeszukamy, oni w górę uciekły, przeszukamy auto. Wszyscy strzelają.
Chodź, chodź, chodź.
Czekaj. Dobra. Czekaj, czekaj, no czekaj, to stój, nie wchodź, trzeba auto sprawdzić.
Ja pierwszy idę, mam pompę.
Ale auto trzeba sprawdzić do końca.
Update'ujcie.
A auto
Strzelamy się z nimi w
No, ale clear jest, clear jest, clear, clear, clear.
Auto puść.
Chodź, wchodź, wchodź, chodź pierwszy.
Czekajcie, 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 trzeba przebić oponę.
No to przebij, my wchodzimy do domu w razie W. Tylko nie...
Ale jest i! Jeśli jesteś w środku, podnieś ręce i połóż się na ziemi.
Aha.
Update'ujcie.
No to tak chyba nie działa, nie?
Idź po battering rama.
Jeden leży.
Ale to i tak się nie da. Da się tylko jak dom jest obrabowany albo coś chyba, nie? Ale nie. On tylko szyby...
Okay,
O, da się.
Da się, da się, da się.
Prawo, prawo czysto.
L S D!
Dobra, wchodź tu, wchodź, wchodź, ja idę prawo.
Lewo, Wchodzę na, na krzyż.
Ale i tak jesteśmy, w... ja jestem po drugiej stronie.
Wyjeżdżam do Sebu, jeden ucieka w kierunku dwieście cztery.
Na Lamessę, na Lamessę ktoś.
Biegniemy we dwóch za jednym podejrzanym, Biegnie w kierunku Lamessy.
Dawaj, dawaj. dawaj na Pierwszego.
Ja idę na lewą stronę.
Przejmijcie podejrzanego o...
no. Trzy, cztery.
Tam na High Rocku, tak.
Czysto.
Do, do dom przeszukany, nie ma nikogo w środku.
dwadzieścia sam S C C, daj asystę na High Rock, tam gdzie leży jeden suspect, jedzie tam Shadow White Body.
Powtórz?
Dobra, zabezpieczymy auto teraz.
Wyszli asystę na High Rock, tam gdzie leży jeden suspect, ponieważ jedzie tam ta meksykańska mafia.
Dobra, od tego jedziecie tam szybko?
Gdzie mamy jechać?
Strzelaj,
Gdzie?
Tam gdzie jest helikopter.
Asystę jednej jednostki.
Ja...
Na High Rock Park.
Ja...
A czy jest jakaś jednostka, która może odpowiadać w kodzie?
To jest koło dotu. Jedź już po górach.
No to muszę wjechać na te góry, wiesz?
No tak, tak.
Jeszcze jedną jednostkę na High Rocka. dziesięć trzydzieści trzy na
dwadzieścia sam, dziewięć nine nine, nine nine nine. To jest Court, trzysta jeden.
Głupi nie jestem. Którędy mam wjechać na te góry, waszym zdaniem?
Dru dobra, jeśli już tędy, tędy już jest.
Zamknij pas.
Ale nie do helikoptera.
Dajcie jedną jedną jednostkę High Rocka od tyłu.
Dobra, biegniemy pieszo.
Jeden podejrzany zbiegł w kierunku Lamessy.
Dajcie jednostkę tutaj jeszcze na High Rocka.
Jest, biegniemy.
W tył go weź, w tył go weź.
Ja tobie...
Podejrzany, spacyfikowany.
To utwórzcie team, utwórzcie team, nie podchodźcie, utwórzcie team.
Ja idę pierwszy, mam pompę.
Potrzebuję jednej jednostki w kodzie na Madison Court.
Biorę tej... W sumie nie wiem, czy się przyda. No to ja wezmę R.
dwadzieścia sam, dwadzieścia sam, tak.
Słucham?
Szybko weźcie go w dany, chwila i w kajdany, bo ja gonię dalej jednego gościa. Muszę mieć na nim areo.
Mu weź, ty go weźmiesz i pojedziemy wszyscy na stację i go tam zabukujecie. Wiecie za co go bukować?
No ja umiem zabukować.
Over.
Ale nie czy umiesz, tylko czy wiesz za co.
A nie, za co nie.
Z, za to, za to go bukujcie.
Nie, za co nie wiem.
Za terroryzm.
Za to macie go bukować.
No bo on strzelał przecież, za terroryzm.
Da. Nie, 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 nie,
Ty jesteś chory, ty jesteś chory za terroryzm, a nie.
Buk, bukuj to.
No zobacz jak ty latasz, ty, bojówka.
<laughs> Dobra, ty człowieku, weźcie się lecz na głowę, wiesz?
No ty się lecz, co?
A ty na...
Lecz na głowę się.
A ty na prostatę.
Są takie eventy, nie wiem, jak...
Dajcie...
Gościu, bo ci łezka leci, tak?
Nie, Dajcie jeden unit
Leska ci leci.
Ale jaka łezka ci leci?
Madison Court trzysta jeden Postal.
Ej,
Ej, leży to leż, to leżysz to leż.
Śmierdzi potem, tak?
Leżysz to leż, tak? Leżysz to leż.
Cybałka,
I dajcie mi kogoś pod Berkatę, bo trzeba na dwa auta pojechać.
Mówisz, mówisz do mnie, leżysz to leż, tak?
No okej, to masz prawo zachować milczenie, wszystko co powiesz może i być wykorzystane przeciwko tobie w sądzie, masz prawo do adwokata, jeśli się takiego nie zostanie ci on przydzielony.
Tutaj ich do Berkaty ładujemy.
Czy rozumiesz swoje prawa?
Wiem, tam jednego mamy u góry.
Mając na uwadze te prawa, czy chcesz dalej ze mną rozmawiać?
Copy.
A.
Daj mi go. Jego was.
Okej,
Za ile będziecie z tym jednym w C Z?
masz.
Jesteśmy tutaj na jeden zero dwa i znaczy tysiąc dwieście.
Tutaj mamy zgon jeden, tak.
Czemu nie?
Jak chcesz.
Czekaj, a teraz?
Nie. Weź mnie uderz. Uderz mnie.
Nie widzę was, gdzie jesteście?
No.
Na dole jesteśmy.
Git.
Na tym kampingu.
Nie jestem żadną członkiem członkiem gangu.
Ale mafia.
Jaka mafia? No w mafii też nie jestem.
To, dobra, imię.
Moje imię pan chce znać?
Ty w ogóle ty go przeszukałeś?
Z zawodu.
Oni go przeszukali.
Została mi odkopana tylko broń.
No, on broń.
Nie, nikt mnie nie, nie, nie.
Jak się nikt... Jezus Maria, co za głup...
Odkopana tylko broń była.
No to weź go przeszukaj i tego. I weź jego dowód.
No przyłóż do tej maszyny palec.
No, przykładam, no, przykładam.
Dobra. Pip. Dobra, idziemy dalej.
Jeden rok.
Co to za czarny wóz?
Ej, czekaj. Ej, Jestem, chłopacy,
K G B, K G B!
Dwa lata.
po drodze kupcie mu dezodorant, bo mu spach jebie, tak?
No.
A, to ty byłeś, nie?
Ale ładny dzień.
Doceniam.
To do zobaczenia jutro.
Zabili. Dobra, weź go wstać, bo ja nie mogę.
O Jezu! Potknąłem się o kam... O!
Muszę a sobie obczaić.
E, co to?
Cicho, cicho, cicho. Dobra, na razie. Nie mam tego, nie mam tego, nie mam tego.
Hawes, ale takie
Ej, bo on miał kałacha przy sobie, nie? W sensie, wie, wiem, że mu zabraliśmy broń, ale wiesz, bojówka i te sprawy.
Dobra, wiesz co? Eee, jedź na stację, bo shotguna mam.
No ja mam... M-kę. Jezu, karetka jeździć nie umie. Wow, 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 wow. Spokojnie. Co się dzieje? The fuck?
Disgusting piece of shit punched seven dogs in the face, okay? Three of them were puppies. We have no evidence that I'm not even scared, bro. I was born for this shit, man. I've, I've been training. I'm ready. Why would I be scared, huh? They're just a bunch of like homeless dudes with sheets. Yeah?
I don't know who the fuck told you that shit, but they really be killing people out here. Like, they got sheets, yeah, but they got tanks and guns and the... That's them over there, bro. Fuck boy American, I'm gonna find and kill you. I'm gonna shoot you. Even
O, a tu, tuż tu co się dzieje? Czemu ma...
Stań na prawo.
Ale bez świateł, bez kierunkowskazu.
Nie no.
Tam ta karetka i coś, ja poszłam za tym i tyle.
User entered your channel.
Mamy, y, mamy możliwe domestic y, violence.
Co, co, co tu się dzieje? Bo tak stoicie, tak na trawie.
Jej, jej, ona właśnie powiedziała, że jej koleżanka ten, że gdzieś tutaj w okolicy jest domestic violence.
No, chodzi o to, że- Nie w okolicy, bo nawet wiem, gdzie to jest, bo słyszałam, jak karetka jechała, policja i w ogóle wiele, wiele więcej. I po prostu poszłam za tym i nagle patrzę, że tam coś i usłyszałam tak y, z daleka, że tego, że tam ona coś tam potrzebuje pomocy jakiejś. Bo jeszcze to z, jak, z jakimś typem gadałam i on powiedział, że porwał mi, że ten drugi typek porwał mi przyjaciółkę.
Jeszcze sam status piąty. Co?
A dokładnie który dom?
No to tego, mogę pokazać mniej więcej, gdzie to jest.
Mniej wie... No to mniej więcej to se można, nie?
Znaczy, nie, że mniej więcej, bo kurde, Jezu, ja mówić nie umiem. Y, wiem, gdzie to jest. Mogę poprowadzić.
No to wsiadaj do mnie do karetki, no to tam podjedziemy.
No to popro... No dobra.
No dobra.
No coś tam słyszę, nie?
dwadzieścia siedem Henry, zgłoś się na, na dwadzieścia siedem Henry.
Mam tam wejść,
To co?
Mam tam wejść jakbym to wezwanie, może otworzę drzwi?
Wiesz co, poczekaj, ja pójdę tylko po partnera, bo on poszedł o ten awka i się zamyślił, więc...
Chodzimy.
To, to zostajcie tak na boku.
Eee, stój, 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 co ty robisz?
Ona może być w środku, zobaczcie lepiej. Ona może być, na pewno będzie. Mogę też wejść, czy nie?
Nie, nie, nie. Los Angeles County Sheriff's Department, otwierać.
Niech pan uważa na siebie.
Los Angeles County Sheriff's Department. Ktoś tu jest?
E, możliwe wstrząśnienie mózgu walnął.
Halo? Halo, słyszymy się? Wezwij drugą.
I co, jest ona, jest ona?
Mam... Tak, jest, leży tam. E, Potrzebuję R A.
Adam, reagujemy na ostatniego Ninera.
Drugiej karetki numer dziesięć dwadzieścia.
W kodzie.
O Boże, co to się stało tam?
Halo, słyszymy się?
Druga poszkodowana osoba. Dziewczyna. Na siedem.
Dobra, wstajemy!
Ej, szeryf.
Czekaj, wynios wyniosę ją.
To ja mam drugie nosze.
Czekaj, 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 chodź, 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 chodź z nimi, chodź z nimi. Chodź, chodź, daj to, daj to nasze.
Tutaj mam drugie nosze. Bo ten jeden jest już w szpitalu.
Dobra.
Jakby jest y, to ten. Musi do szpitala jechać. Ten jeden mu, y, musi do szpitala jechać.
To ja pojadę za wami, będę eskortował.
Y, dobra.
A pani co?
Myślisz, że ona też się zmieści?
Siada czy jak?
Też się zmieści.
Y, jeszcze raz słucham?
Siada pani czy jak?
Co to za auto?
Tak, tak, siadam, siadam.
No to do mojego.
Z nią jest wszystko dobrze?
A, co się dzieje jestem?
Matko Bosko.
Czekaj, jest y, druga R A.
A to wziąć ją czy nie?
To
A
Halo.
O, zmieściła się już.
wziąć ją?
Halo.
No to wziąć.
już zmieszczone wszystko.
Kurwa, no to...
Gdzie ja jestem?
Dobra. Powiedz, przyjechałem.
Y,
No to cię we, chodź, chodź.
A po co?
To
Co to jest?
Nie, ja stąd idę
pojedziemy.
Jej nic nie jest, spokojnie.
siadam.
Dobra, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj,
Nie, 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 nie.
To, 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 to pana wezmę, to pana.
wsiadaj, wsiadaj. Wsiadaj.
Się nie znamy.
Jak on jedzie tą karetką?
Tego?
To to mózg.
Nie wiem. Mam tylko pytanie, czy dają tego, tego typa, co, co powrócić.
User left your channel. User left your channel.
Druga osoba teraz.
User left your channel. User left your channel. User left your channel. User left your channel.
Pierwszy, pierwszy, pierwszy.
User left your channel.
Y, szeryf już tam jest, szeryf już jest w pokoju. W trzecim pokoju.
Jezu.
Mm, dobra, coś mu poważnego jest, czy sobie poradzi?
Y, nie wiem, już stracił drugi raz przytomność. Jezu, w normie, w normie to jest od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu, od sześćdziesięciu do zera jest y, mały, od siedemdziesięciu do dwustu jest y,
<laughs>
Normalny, normalny, w normie, normalny, normalny, najnormalniejszy w normalny, z normalny.
wysoki.
Ja
A z nią co? Bo kiedy mógłbym ją przesłuchać, czy coś?
Nie wiem, ma krwot, krwotok wewnętrzny, właśnie lekarze ją operu- operują, potem ją zniosę na dół.
Gdzie ja jestem? Co to jest?
Jezus Maria, on przy... O, cze- czekaj tu chwilę. Tej, jełopie! To co, dobra, wstawaj, on mu powiedział, że już ci nic nie jest, więc nie udawaj tutaj. Ja wiem, że ty nie chcesz wykonywać swojej roboty, ale nie udawaj, ruszaj dupę.
O, to Wietnam jest?
Nie, to Korea.
Już operacja skończona?
To, nie, s- słuchaj.
Ja pierdolę.
Jezu, jaki śmiech też mam!
Chodź, tam
Gleba po raz czwarty!
Ej, wiesz co?
Dobrze.
Kamyczki ci zacznę liczyć. O, tego, ile razy się potknąłeś o jakiś kamyczek ci zacznę liczyć, co? I o schodek jeden mały.
Zrób.
Ci, ci będę liczył jak...
Licznik zrób.
Ej, ej, smoczek ci kupić też? Smoczek też ci kupić?
Ta, tak, o tak, smoczek taki.
Tak, tak, skupi, kupić ci smoczek? Okej, okej, okej.
Tak, z takimi włosami, z takimi włosami.
Ej, wiesz co? Dam specjalnie dla ciebie dziesięć trzydzieści trzy płacza, żebyś mógł smoczek sobie kupić, dobra?
Jesteś na pewno na miejscu?
Dobra.
Ej, Sep, okej, okej. No.
Thanks, Seb.
Gdzie ty? Co to jest za śmiech?
Próbuję.
<laughs> Dobra, wiesz co?
Jezu, ale oni się tam
Jebu!
Nie...
Gleba!
Jak?
Ej, wiesz co? Mam P T S D. Oho, ko- komuś mama do pokoju wlazła albo stary, nie wiem.
Ała.
Komuś co?
Co? Nie. Co to jest za śmiech?
Ty, Witaj. To je, to...
Dobra, yy, przede wszystkim tak, medyk.
To...
Czy ona jest zdatna, aby mogła odpowiedzieć na moje pytania, czy nie?
Przydałoby się auto umyć, pojedziemy na... To chyba, że mnie żarty robisz. E, co to jest?
Ty.
Nie zgłaszę jeszcze pościgu.
Zgłoś. dwadzieścia siedem Henry, nie?
Zgłoś.
dwadzieścia siedem Henry, zgłaszam pościg za limonkowym pick-upem z przyczepą kempingową. Potrzebne wsparcie.
Na bieżąco podaj lokalizację.
Powtórz?
Lokalizację podaj.
Jesteśmy obok stacji.
Której?
Naszej głównej. Teraz jedziemy obok poczty. Eastbound. Jedzie bardzo niebezpiecznie.
O no. Fuck. No co jest?
Jesteśmy stacja benzynowa farmy. Westbound, w stronę housing. Neguję. Northbound, Riverside Drive, w stronę Highway pięćdziesiąt pięć.
Zjeźdź na pobocze!
Wjeżdża na tamę, będziemy, kierujemy się w kierunku stacji Sebów. Wjeżdżamy na łowisko.
Jedziemy tak jakby wokół jeziora. Neguję, skręcamy offroadem w stronę highwaya. Idziemy wzdłuż highwaya. Jedziemy, skręca w prawo. Zawrócił. Jedziemy w stronę jeziora, tam skręcamy.
No przyczepy to ja nie spituję, stary, nie?
Westbound. Ma przyczepę, co nam bardzo przeszkadza.
User joined your channel.
Potrzebne wsparcie.
A, a, no patrz, w realu bym to tak wywalił, żeby się wywaliła do...
Powtórz?
Jest na tamie?
Nie, jedzie Highway pięćdziesiąt pięć southbound. Eee, neguje, wjechał w offroad.
User disconnected from your channel.
Jesteśmy na farmach w polach. No, driftuje się na polach. Jedzie, będzie, neguje i dalej pola. Znowu kolonialki się kręci. Jedzie kolonialką north, e, westbound. Neguje. Offroadem w stronę Wooden Bridge potrzebne, potrzebna jeszcze dodatkowa jednostka. Najlepiej jakby blokowała ulicę. Fairfax Road.
A, blec.
Offroad.
On driftuje tym autem, stary.
Walley Drive, Auto Store. Bierzemy w offroad.
No fuck!
czterysta pięć.
Tak manewruje. Jak,
Gun Store.
jak on jedzie sam, no to jest łatwo mu manewrować, ale...
Southbound. Riverside Drive, northbound. Potrzebny dwie dodatkowe jednostki.
Gdzie? Kurde, patrzyłem na M T D.
To je, jedzie przed szpitalem Parkway. Brak wizji tymczasowo. I e, ostatnia widzialna lokalizacja to jest przed szpitalem.
Jaki pojazd?
Limonkowy pick-up z y, przyczepą kempingową.
Copy.
Mam indeks. Ocean Union Un, Union jeden siedem siedem. Ocean Union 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 nie, Ocean Union Union jeden siedem siedem.
Osiem O J J?
Ocean Ocean Union Union. Bo U.
Na dziesięć trzydzieści cztery Kreml test.
No ta.
To jak to powiedzieć? S C C daj mi dziesięć, daj mi patrzę dziesięć trzydzieści cztery, zgłaszam.
Nie. dwadzieścia trzy Adam dziesięć trzydzieści cztery. Czekaj, no.
A dwadzieścia trzy Adam, mam limitowego pick-upa, jesteśmy na Right Side Drive, pojazd jest wyrzeczny.
Czy indeks to jest Ocean Juno Juno?
Union, debilu, jak...
U, e, Ocean Union Union?
A, to...
E, tak, zgadza się.
To ma, a w wodzie jest.
Copy that. To- Mamy go w wodzie.
Gdzie jesteście?
Obok was.
Right Drive.
Czemu ty tylko u mnie to auto stawimy? Okej.
Północ, południe jedziecie?
E, jesteśmy Riverside Drive na wysokości Independence Parkway.
Stoimy.
Pojazd jest w rzece.
Koleś, odsuń się tak.
W skrócie to obok stacji naszej.
Ty wskoczyj na to.
User disconnected from your channel.
Wiesz co, no na pewno już uciekł z tego pick-upa w stronę wody. Ale nie, nie wiem, co to jest, stary. A, ty, to ta korweta, ta korweta, ta korweta, ta korweta!
dwadzieścia siedem Henry do Station Detective zgłoś.
Zatrzymajcie tą korwetę, zatrzymaj tą korwetę, trzymaj tą korwetę, zatrzymaj ją.
Station Detective zgłoś się dla dwadzieścia siedem Henry. dwadzieścia siedem Henry zgłaszam dziewięćset dziewięć na szarej korwecie. Mamy podejrzenie, że to ona mogła porwać dziewczynę.
Podaj swoją lokalizację, może.
Jesteśmy Freedom Avenue na wysokości parki wjazdu do podjazdu.
Ja mam porwać.
Spokojnie, na razie wróć do pojazdu. Wróć do pojazdu. Na razie nic nie jest, nic się nie dzieje takiego.
Obok, obok salonu samochodowego.
Ale mam...
Panowie, jak, zacz, jak zacznie, panowie, jak zaczniemy strzelać, to będzie cross.
dwadzieścia dziewięć to nadaje się.
No to jedźcie.
Dobra, witam tutaj Deputy Hartman z Los Angeles County Sheriff's Department. No to co? Jakieś tego, licencję pan da i tak dalej, wszystko.
Ale to muszę wyjść z auta, bo ja mam to jakby w bucie, żebym nie zgubił. Szpana.
Dobra, weź skontaktuj się ze Station Detectives.
Powoli.
No,
A łap to.
no.
dwadzieścia dziewięć to na trzydzieści jeden R T sześć.
A że sorry, tutaj...
Osoba do Freedom C R T sześć.
User left your channel. User left your channel. Channel switched. User joined your channel.
Jest tu detektyw? Jest detektyw na kanale?
Jest jakiś detektyw na służbie czy coś?
Nie ma.
Właśnie.
Aha, bo on prowadził tą sprawę właśnie, że tego i ta poszkodowana wiedziała wszystką informację o podejrzanym. Tak jakby więc...
On jest podejrzanym czy co?
Ale w sensie ja jestem w O S S.
Czemu my jesteśmy w jakimś wesołym kółeczku,
Mam dostęp do...
Jack, weź go pilnuj, żeby on nic nie zrobił takiego. Jack. No.
Ja mam dostęp do filesów, zetów.
Chodź pan ze mną,
Czekaj.
To weź zobacz tam.
O S S, O S S Suppression jestem. Fotki robię i rozmawiam.
Nie podchodź do nas, no nie podsłuchuj.
A, czekaj, sprawdzę coś.
Tutaj ręce na maskę. Żeby bez... Bo...
Dosłownie to nic nie zmienia, nie wiem po co nas w ogóle to wezwałeś.
Dobra.
A mam jedno pytanko. Mm, Albo dobra, nieważne.
Tak.
To potem.
Dobra, jedziemy stąd.
Boże.
Już nie zdrowie do takich łachosek, jeżeli nie masz dowodów.
Bo pamiętaj, że mógł naprawić. Więc trzeba być uważnym. Trzeba zapytać mechanika.
User left your channel.
Mam, mam, nie, nie mam.
Zadzwoń, zadzwoń do mechanika.
A za co jestem główny podejrzanym? Za co, za co jestem główny podejrzanym?
Dobra, cicho,
Nie, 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 nie będę.
Ej, bo stary, my nawet nie mamy... O Boże, no bez tego detektywa naprawdę, nie mamy wszystkie informacje i o tej dziewczynie, i o tej... Jezu. A ten mi jeszcze nie odpisuje.
Weź mi tę dziewczynę.
No to...
Mam numer chyba do niej.
No piszę właśnie.
Mam numer do niej.
Ale... O Boże.
Witam. Witam panie. To ja do, do was pisałem.
Siema.
Witajcie.
Dobra, weź wysiądź tym, tym. John, wysiądź.
Dobra, ale masz
E, mogę was prosić na słówko? Obydwie?
Dobra, to za, to za.
Chodźcie tutaj, chodź, chodź tutaj na prawo.
Nie, nie, ty zostań z nim, ty zostań z nim.
S dwadzieścia siedem, S C P zgłoś na dwadzieścia siedem Henry.
Co tu się dzieje?
Nagrywam to.
Kogo pobili?
User left your channel.
S C P zgłoś na dwadzieścia siedem Henry.
Nagrywam to wszystko.
Kogo pobili? Jak i gdzie?
No, aha, was pobili.
On pobił, on pobił.
E, won mi stąd!
Nie, ja nie pobiłem. Ja nie pobiłem.
Który pobił?
Ja mam to nagrane wszystko.
Który pobił?
Ojciec, ojciec bije córkę.
O, dobra, przepraszam,
Channel switched.
Ej, kto kogo pobił, bo nie wiem.
No oni się pobili i pobili jeszcze Awos i pobili jeszcze Tom.
To czemu ich jeszcze, czemu jeszcze nie są w kajda? E, e!
Dobra, ale co chcesz?
No.
Jeżeli mnie skejsujesz, to cię pozwę.
A masz problem? A masz problem?
Czyli kto, to czemu ich jeszcze, czemu, czemu jeszcze nie są w kajdankach, jak się pobili?
Ruda też chodź.
Dobra, idziemy.
Ruda, Awos chodź.
A nie, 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 się skończyliście.
Czemu oni jeszcze nie są w kajdankach, stary?
Wieśnioki.
Emilii inaczej.
Czemu oni nie są w kajdankach jeszcze?
Emilii!
Mam wszystko spisane od niej, nie musisz.
Jaki pili, kur...
Ty, Jack, Jack, stójże w miejscu.
Emily Pulpet.
Czemu? O, zamknij się, proszę!
Purple!
Pulpet.
Możecie się wszyscy za... Dziękuję.
Purple! Ty jesteś gruby.
Ja.
Ja nie jestem pulpet.
Zamknij mordę.
Dobra, idziemy stąd. Dlaczego, dlaczego oni jeszcze nie są...
To ja mam Glocka w kieszeni, a nie ty.
Miłosz.
Nie.
Jack, czemu oni jeszcze nie byli w...
Co, co? Ej, on powiedział, że ma broń przy sobie. On powiedział, że ma broń przy sobie.
Ogólnie to ten typ powiedział, że jest moim psychofanem. Ja się go trochę boję.
Jezu, możesz od... O Boże, nie, ja, ja wychodzę z tego R P, przysięgam, pa.
No, ja pana śledzę. Ja wiem, gdzie pan mieszka już. Ja wiem, gdzie pan mieszka.
Jack, jeśli...
To gdzie mieszkam?
Jack, zam zamknij się obydwoje.
Pana prześladuję.
Skup się, możesz się skupić na... Dobra, ja cię zgaszam do overa, ja mam tego dosyć.
Ale co?
Nie!
No, pytam cię się od dwu...
Bo cię porwę i cię zabiję, spróbuj tylko, a to umrzesz.
Od... Proszę bardzo, idziesz do mnie, idziesz do mnie, idziesz do mnie, wychodzisz, wychodzisz, wychodzisz.
Sześć osób taka czarna. Nie, ale co ty robisz, gościu?
Stoisz, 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 nie, stoisz, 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 stoisz,
Ja cię Nie! Jak ty to zrobiłeś, koleś?
A, bijcie się!
stoisz, stoisz!
Stój! Stój! Ej, ale buja, ale banger! Ale banger!
Nie, ty jesteś... Siadaj, no, ty jesteś głupi. Co ty robisz? Na pobocze zjeżdżasz, na pobocze.
Zjeżdżasz na to pobocze.
Na pobocze.
Zjeżdżasz.
Na pobocze zjeżdżasz.
Jest zmienione.
Wysia...
Ej, dawaj banger, jeszcze banger, dawaj!
Wsiadaj, wsiadaj.
Cicho cię.
Stoisz, stoisz.
Ale banger, kurde!
Dobra.
Dobra,
Gasisz muzykę.
Możesz wypić piwa. Sorry.
Teraz tak, panowie, wychodzicie z pojazdu. Wychodzicie z pojazdu w tym momencie. Wychodzicie z pojazdu. Wsiadaj, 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 wsiadaj.
dwadzieścia siedem Henry zgłasza pościg za, za ciemnozielony.
A więc to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że kolejny odcinek z R P wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej, to piszcie, ale jedna informacja. Winter R P ma przerwę do września. Co z serwerem szeryfów? Podobno szukają nowego, innego serwera R P, bo oni ogółem przechodzą z serwera na serwer, więc jak znajdą nowy serwer, no to będzie kolejny odcinek. Yo!